While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
Hej ludziska, witam was w nowym filmie na moim kanale i od razu chciałbym was przeprosić, gdyż planowałem, aby ten film pojawił się wcześniej, no ale niestety złapał mnie jakiś wirus i praktycznie przez tydzień byłem wyłączony z życia, no ale jak widzicie pewnie po tytule, dzisiaj chciałbym przedstawić wam komendy, które ułatwią wam grę w Team Fortress dwa. Zacznijmy od tego, co to jest konsola. Konsola deweloperska jest częścią interfejsu skierowaną głównie do deweloperów oraz zaawansowanych graczy. Jest to interfejs oparty na tekście, który pozwala użytkownikowi wpisać komendy, które gra później zinterpretuje. Na nasz chłopski rozum, gdy wpiszemy coś w konsoli, zobaczymy efekt w grze. Domyślnie w Team Fortress dwa konsola jest wyłączona. Aby ją włączyć, musicie wykonać kilka następujących kroków. Wchodzicie w opcje, zaawansowane, klikacie ten mały kwadracik włącz konsolę, a następnie OK. Konsola domyślnie jest przypisana pod tyldą, no ale zawsze możecie to zmienić w opcjach gry. Aby wydłużyć ręce, wpisujemy komendę viewmodel kładka F O V, a następnie wartość między siedemdziesiąt pięć a sto dwadzieścia pięć. Dzięki temu jesteśmy w stanie więcej widzieć.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Aby zwiększyć nasze pole widzenia, wpisujemy w konsoli komendę F O V, kładka desired, a następnie wartość pomiędzy siedemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt. Wartość siedemdziesiąt pięć jest domyślną, a dziewięćdziesiąt maksymalną. Ja osobiście polecam maksymalną, dzięki czemu jest naprawdę o wiele, wiele większa różnica.
Desire, set my heart afire, heart on fire.
Team Fortress dwa umożliwia nam nagrywanie filmów. Aby to zrobić, musimy wpisać komendę record, a następnie nazwę dla naszego filmu. Po wciśnięciu Enter zaczyna nam się nagrywać rozgrywka. Gdy chcemy zakończyć nagrywanie, wpisujemy komendę stop. Aby odtworzyć nasz film, wpisujemy play demo, a następnie nazwę naszego pliku. Aby móc poruszać się po naszym filmie, wpisujemy demoui lub możemy użyć skrótu klawiszowego Shift plus F dwa. Otwiera się nam wtedy małe okienko, w którym możemy operować naszym filmem. To, co Wam przed chwilą przedstawiłem, było w miarę łatwe. Teraz zajmiemy się czymś lekko trudniejszym, a mianowicie bindowaniem. Aby coś zbindować, musimy wpisać bind, przycisk, pod który chcemy zapisać binda, a następnie komendę.
Na przykład bind, przycisk O, say testowy bind. Teraz jak będziemy naciskać przycisk O, na serwerze będzie wyświetlać się wiadomość na czacie. Możemy również zbindować inny przycisk, na przykład komendą kill, czyli na przykład bind P kill. Czyli za każdym razem jak będziemy naciskać P, będziemy umierać. Często coś takiego wykorzystuje się w meczach Highlanderowych. Gdy drużyna ma tylko minutę na setup, poboczne klasy typu scout, soldier mogą się szybko zabić. Dzięki temu inżynier może zebrać metal i szybko postawić działko. Często pytacie się mnie, jak to zrobiłem, że chowam broń podczas strzelania się. Aby to zrobić, musicie wpisać pewną komendę, a mianowicie bind toggle przycisk, a następnie r kładka draw viewmodel. Teraz, gdy klikniecie pierwszy raz przycisk, który sobie zbindowaliście, broń się wam schowa, a gdy klikniecie go po raz drugi, pojawi się. Aby usunąć binda, wystarczy, że wpiszemy komendę unbind, a następnie przycisk, który chcemy zunbindować. Jeśli gracie na własnym serwerze, możecie aktywować cheaty. Aby to zrobić, wpisujecie komendę sv kładka cheats jeden. Wpisanie tej komendy umożliwia nam wpisywanie kolejnych komend, które są niedozwolone na publicznych serwerach, na przykład noclip, który pozwala nam dosłownie latać. Team Fortress dwa jest grą pierwszoosobową. Jak pewnie sami zauważyliście, gdy popatrzymy w dół, nie widać ani naszych nóg, ani torsu. Istnieje jednak komenda, która pozwala nam się poczuć jak w Battlefieldzie. Pamiętajcie, że aby ona dobrze działała, musicie zmienić swój viewmodel na około siedemdziesiąt pięć. Aby ją włączyć, wpisujemy w konsoli bardzo długą komendę cl kładka first kładka person kładka uses kładka world kładka model jeden. Jest to dość długa komenda, lecz daje nam naprawdę dużo frajdy z gry. Jeżeli chcecie wrócić do domyślnej wersji, wystarczy, że przepiszecie komendę jeszcze raz i zmienicie z jedynki na zero. Szybkim sposobem na dołączenie na serwer jest wpisanie komendy connect, a następnie I P serwera, na który chcecie dołączyć. Tutaj przykładowo wziąłem randomowy serwer z Kiela z Google'a i wkleiłem do konsoli. Czasami może być taka sytuacja, że przerwie wam połączenie z serwerem. Aby z powrotem na niego szybko dołączyć, wystarczy, że wpiszecie komendę retry, a gra połączy się z serwerem automatycznie. Kolejną przydatną komendą jest netgraph jeden. Po wpisaniu pojawi się wam mała nakładka w prawym dolnym rogu, która pokaże wam między innymi wasz prawdziwy ping, ilość F P S ów oraz L E R P. Gdy uznacie, że wystarczy już grania na dziś, możecie wpisać komendę disconnect, aby opuścić serwer, lub quit, aby wyłączyć grę całkowicie.
Na sam koniec pokażę Wam komendy, które są mniej ważne, ale warto o nich wiedzieć. Pierwszą z nich jest komenda crosshair zero. Dzięki niej możemy wyłączyć nasz obecny celownik. Aby go włączyć, wystarczy, że przepiszemy komendę crosshair i zamienimy zero na jeden. Ostatnią komendą na dzisiaj jest komenda clear. Ma ona za zadanie wyczyścić konsolę, dzięki czemu będzie ona dla Was bardziej przejrzysta. No i to by było tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, a jeżeli tak, strzelcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jesteście na nim nowi. Ja osobiście Was przepraszam za to, że przez dwa tygodnie nie pojawiały się żadne sensowne filmy na moim kanale, ale było to spowodowane tym, że po prostu byłem chory, no i po prostu głos mi siadł i praktycznie nie byłem w stanie mówić przez parę dni. Jak pewnie słyszycie, mój głos jeszcze nie jest idealny, no ale tak to jest, jak się po prostu zachoruje. To tyle, jeśli chodzi ode mnie, dzięki Wam za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć!